Dzisiaj w Rudach Zielone Rudy, grupa, która już działa od jakiegoś czasu, przy wąskotorówce jakby zaczarowała trochę ten teren. Dzieje się sporo, wszystko dla ekologii. Co to jest dzisiaj? To jakby pani mogła wytłumaczyć, pani Aleksandra Klich, co się tutaj dzieje?
Dzisiaj spotkałyśmy się z ogromną liczbą ludzi z Rud, okolic, Jastrzębia, Wodzisławia, Raciborza, Gliwic, po to, żeby pokazać, przypomnieć, że Rudy są sercem tego regionu, zielonym sercem, płucami i to jest miejsce, w którym widać tak naprawdę, jak bardzo ważna jest natura, przyroda i jak jest ważna dla nas.
No właśnie, to ta grupa nieformalna, jak dobrze pamiętam, stawiała sobie za cel właśnie, żeby Rudy, jak pamiętam, jeszcze były przyjemniejszym miejscem do życia. Pani Sylwia Brzezicka-Tesarczyk, stają się pani zdaniem dzięki wam?
Absolutnie tak, ale to nie udałoby nam się, gdyby nie współpraca i chęć wielu osób, organizacji, instytucji, dzięki którym również dzisiaj możemy zobaczyć, jak EkoPiknik wygląda na terenie kolejki wąskotorowej. Więc z miłości do przyrody i z serca dla Rud. To my.
Mhm. Teraz pani Anna, jakby pani mogła opowiedzieć, co dokładnie, co tutaj można zrobić. Wiem, że na przykład coś wyczarować z rzeczy, które powinno się wyrzucić, a jednak można im dać drugie życie.
Tak, mamy tutaj w tej stronie mamy ekowarsztaty dla dzieciaków, można tam zrobić różne rzeczy z rzeczy, które już teoretycznie nie są przydatne, a jednak można je użyć i świetnie wykorzystać. Mamy też warsztaty zielarskie, mamy tutaj też warsztaty z nadleśnictwa. Tutaj pan opowiada nam o różnych drzewach, gatunkach. Można zabrać sadzonki ze sobą. Można posłuchać trochę o klimacie i mozaice klimatycznej. Ola przywiozła również książki z biblioteki z Rybnika, więc można je kupić w takiej bardzo małej cenie. Fantastyczne zresztą. I co jeszcze? Można też sprawdzić się, czy potrafimy sortować śmieci, co nie jest wcale takie proste i zazwyczaj jednak mamy z tym problemy, także zachęcamy do tego, żeby się zabawić, poznać, a przy okazji czegoś nowego nauczyć i poznać po prostu ciekawych ludzi.
No właśnie, pani Sylwio, potrafimy segregować śmieci? Pani zawodowo związana z tym tematem dosyć mocno, podobnie jak pani Urszula Choroba. Potrafimy, czy z tym jest trudno?
Potrafimy, ale myślę, że edukacji nigdy nie jest za wiele, a edukacja w takiej bardzo aktywnej formie i jeszcze przy takiej pogodzie to tylko miód malina.
Aha. Pani Urszulo, co panią najbardziej cieszy z tego pikniku? Gdzie pani się zatrzymała? Czy pani coś z recyklingu wyczarowała, czy gdzieś coś innego?
Ja dzisiaj odpowiadam za dachy nad głowami jako przystanie w Rudach. To jest inicjatywa oddolna, z której udało mi się pozyskać dotację w wysokości 6 tysięcy złotych, w ramach której zakupiłam 49 budek lęgowych, domków dla jeży i wiewiórek i hoteli dla owadów. I w ramach tej inicjatywy oddolnej prowadzimy dzisiaj warsztaty i skręcamy, sami mieszkańcy skręcają te budki, te domki i hotele i one trafią wszystkie w przestrzeń publiczną Rud.
Ta inicjatywa wzięła się z takiego bardzo fajnego programu unijnego, projektu pod nazwą Ekoliderki, w którym ja, Asia i Sylwia wzięłyśmy udział. I w ramach tego projektu można było również pozyskać takie dodatkowe środki na zorganizowanie właśnie takiej fajnej inicjatywy.
Mhm. Wrócimy do pani dyrektor, do biblioteki w Rybniku. Jest moda na ekologię pani zdaniem?
Ach, ogromna. Mam nadzieję, że to nie tylko jest moda, że po prostu zmieniamy styl życia, zmieniamy swoje nawyki.
Aha.
To widać w bardzo różnych pokoleniach. To nie dotyczy tylko młodych ludzi. Starsi, co więcej, ja mam wrażenie, że to właśnie my od starszych ludzi uczymy się tego, jak traktować jedzenie, jak traktować przyrodę. Przecież tak naprawdę nasze babki, czy starki, czy omy, jak w zależności od tego, gdzie jesteśmy, w jakiej miejscowości Śląska, to one wiedziały, czym jest ekologia, to one potrafiły przecież przerabiać jedzenie tak, że szanowały każdy kąsek. To one sadziły, one nie jadły awokado ściągniętego nie wiadomo skąd, tylko jadły to, co wyhodowały w swoich ogródkach i to wtedy, kiedy to wychodziło, tak? Czyli jednak na wiosnę rzodkiewki, a nie w grudniu. Także ja myślę, że to jest zmiana nawyków i cudownie, że tu jest tak bardzo dużo ludzi, którzy chcą się dowiedzieć, czym ta ekologia jest i czym, jak może być jeszcze przyjemniejsza i stać się jeszcze lepszym nawykiem.
I tak właśnie, ale chyba w pewnym momencie zapomnieliśmy o tym, zachłysnęliśmy się tą taką Ameryką i dzisiaj mówi się o kaucjowaniu butelek, czymś, co kiedyś było naturalne. Chyba takie wydarzenia są po to, żeby to przypominać, taką naturalną rzecz.
Tak, absolutnie. Myślę, że to jest taki moment, kiedy my już wiemy, że inaczej nie możemy i na tym właśnie polega transformacja, tak, że my rozumiemy, że przerabianie, ten zamknięty obieg, to najlepiej o tym opowiada Asia, na przykład robiąc mozaiki klimatyczne, w jaki sposób my tak mamy realny wpływ na to, jak wygląda i jak będzie wyglądał nasz świat.
Aha.
I uczenie tego też młodszych ludzi, takich podstawowych rzeczy, no jakoś jest naszym zadaniem. No a my mamy szczęście, że mieszkamy w takim fajnym miejscu, więc chcemy się też tym miejscem dzielić, nie dziewczyny? No.
Absolutnie fajne miejsce, fajni ludzie, fajni mieszkańcy, dzięki którym również ten EkoPiknik się odbywa.
Oj, trzeba powiedzieć o wszystkich, którzy nam pomogli w zorganizowaniu tego pikniku.
Absolutnie.
Tak, bez wątpienia.
I starostwo, i burmistrz, nadleśnictwo, i nasz sołtys, gmina,
Gmina, Zakład Gospodarki
Przede wszystkim
dokładnie.
Komunalnej, kolejki, oczywiście.
zabytkowa stacja kolei wąskotorowej. Ogromne podziękowania dla pana dyrektora, że nam udostępnił tą możliwość, że możemy być tutaj.
Tak, tak. Zakład Gospodarki
I to jest pięknie.
Ludzie nas zaufali, nie?
Komunalnej i Mieszkaniowej, który ma tutaj swoje stanowisko, więc wszyscy mieszkańcy mogą skorzystać i wyrobić kartę mieszkańca na PSZOK, kartę parkingową, skorzystać, są pojemniki na tekstylia, więc jak pan redaktor widzi, staraliśmy się zadbać o wszystko.
Nie trzeba jechać na PSZOK, wystarczy przyjść na kolejkę. Dzisiaj, jutro te pojemniki tutaj będą, można oddać te tekstylia i oczyścić swój dom.
Najfajniejsze w tym wszystkim jest to, że wszyscy to wszystkich łączy, tak? Że ta natura i ekologia to nie jest tylko dla jednej osoby, a dla wszystkich nas i dzięki tym relacjom i tym partnerstwom jesteśmy w stanie takie rzeczy
Dobro wspólne.
I ta integracja, którą pan redaktor za chwilkę zauważy, proszę też przejść po różnych stanowiskach i zobaczyć, kto tutaj dzisiaj z nami jest i kto poświęca swój prywatny również czas po to, żebyśmy razem mogli tworzyć tą przestrzeń.
zorganizować.
Pan Roman Suska, rzecznik prasowy Nadleśnictwa Rudy Raciborskie, ale dzisiaj też tutaj gościcie na ekopikniku. Pan przy budkach dla zwierząt. Jakby pan mógł powiedzieć, jakie to budki?
Tak, przywiozłem ze sobą dzisiaj różne rodzaje budek. Również mam zdjęcia mieszkańców tych budek. Opowiadam o tym, które budki są zasiedlane przez jakie zwierzęta, bo czasami potrafię, mam takie wrażenie, zaskoczyć, bo nie są tylko dla ptaków.
To jakby pan nam opowiedział te budki, tak może nie wszystkie, ale te zaskakujące właśnie.
No, zaskakującą budką na przykład jest budka tego rodzaju. Taka budka, mógłby ktoś odnieść wrażenie, że jest źle przybijana do drzewa, ponieważ przybijamy ją tutaj w ten sposób, tak żeby ptak na pewno nie znalazł otworu wejściowego. Taka budka jest dedykowana dla gryzoni, dla pilchowatych, czyli na przykład orzesznica, która występuje w naszych lasach, ale też gatunki rzadsze, takie jak na przykład koszatka.
Okej. I jeszcze jakaś jedna zaskakująca pana zdaniem, to która by to była?
Zaskakującą budką, a raczej może nie zaskakującą budką, ale mieszkaniec zaskakuje, to są te największe budki z takim pokaźnym otworem wejściowym.
No, wydaje się, że tu cała rodzina ptaków by się zmieściła, jakby to było dla nich.
Tak, ale zaskoczeniem jest, że w takiej budce może mieszkać kaczka. Na przykład gągoł, która jest największą polską kaczką, a właśnie potrzebuje dziupli bądź takich dużych budek do wyprowadzenia lęgu.
A, ale to one tutaj są gdzieś w Rudach?
W Rudach nie wiem, <laughs> czy gągoły występują.
No.
Natomiast generalnie jest taki obrazek z programów przyrodniczych, gdzie potem z takiej dziupli czy z takiej budki powieszonej wysoko takie małe kaczuszki wyskakują jak cichociemni, jak spadochroniarze. Fantastyczny widok.
Panie Romanie, pan też pokazuje, że można zrobić taką budkę samemu w domu. Jest to trudne?
Jeżeli mamy minimum umiejętności takich w rękach, to oczywiście nie. Mam schematy, gdzie są zwymiarowane te deseczki. Zrobienie własnoręcznie takiej budki w domu i powieszenie ją w ogrodzie często jest takim początkiem przyrody. Możemy obserwacji przyrody. Możemy zachęcić nasze dzieci do obserwacji przyrody. Wykonujemy własną budkę, wieszamy, potem obserwujemy, czy zostanie zasiedlona, no a na jesieni czyścimy, co też nie można o tym zapominać. Tu pozwoli pan, że otworzę taką budkę.
W takiej budce tu mamy przykład zasiedlonej budki, gdzie sikorka zasiedliła. Nawet jedno jajko zostało niewyklute. Natomiast widać tutaj odchody, widać tutaj ślady bytności tej sikorki, że wyprowadziła lęg.
Ale rozumiem, że nie zabraliście jej tego, że wyprowadziła się.
Nie, oczywiście, że się wyprowadziła. Budki musimy czyścić, stąd mamy te gniazdo. Na jesieni czyścimy po okresie lęgowym, a to jest ważne, ponieważ tutaj mamy jednoroczne gniazdo, potem by było dołożone i znowu dołożone. I tutaj już taki młody lęg byłby zagrożony, ponieważ jakiś drapieżnik mógłby tutaj próbować łapką takiego pisklaka wyciągnąć z tej budki.
Jeszcze bym wrócił, powiedział pan, że trzeba mieć jakieś tam zdolności, żeby zbudować taką budkę, specjalne drewno do tego potrzebne?
Wystarczy deska nasza sosnowa, taka w każdym tartaku można taką deskę zakupić i z powodzeniem, z użyciem podstawowych narzędzi taką budkę skonstruujemy.
Chyba rośnie też świadomość i zainteresowanie ludzi takimi budkami, nie?
Tak, tak, oczywiście, że tak. No, takie budki szczególnie są tutaj ważne, bo przy domu zazwyczaj dziupli w drzewach nie mamy i taka budka taką naturalnie występującą w lesie dziuplę z powodzeniem zastąpi.
Sylwia Brzezicka-Tesarczyk raz jeszcze z nami. Tutaj w ramach projektu innego, ale też ekologicznego zbudowała, nie pani, ale stanęło takie urządzenie, może nie urządzenie, co to jest?
Już tłumaczę, to jest zagroda śmietnikowa. Jak Państwo widzicie, są trzy pojemniki o trzech kolorach. Pojemnik żółty tworzywa metale, pojemnik zielony szkło i pojemnik czarny odpady zmieszane. To jest inicjatywa oddolna w ramach projektu Ekoliderki, na które pozyskałam fundusze i przy bardzo przyjaznej atmosferze i zarówno gminy, kolejki wąskotorowej, Zakładu Gospodarki Komunalnej i Mieszkaniowej udało mi się tą inicjatywę zrealizować. Pierwsza zagroda stanęła tutaj, na terenie kolejki wąskotorowej. Zielone Rudy, czysty las, zadbajmy wspólnie o nasz las. Przede mną jeszcze taki spacer edukacyjny razem z dziećmi, z naszymi seniorami, po to, żeby przy okazji spaceru w naszych pięknych lasach, które czasami no, są zaśmiecone, żeby przy okazji pozbierać śmieci i do odpowiednich pojemników je tutaj wrzucić. Jeśli możemy przejść kawałeczek, to pokażę Państwu, że tu znajdują się rękawiczki, znajdują się worki, więc można je przed tym spacerem zabrać ze sobą i w taki sposób również pokazać, że dbamy o naszą naturę, że dbamy o nasze rudzkie lasy. A gdyby ktoś nie wiedział, a chciałby sobie tę informację przyswoić, na banerze są informacje, czy wiesz, jak długo śmieci zostają w lesie. No i przyznam szczerze, że niektóre pozycje, jak tutaj osoby podchodzą i pytają, To zostaje w pamięci, czyli ekoliderki, wzmocnienie procesu sprawiedliwej transformacji Śląska. Druga zagroda stanie na terenie parkingu w Rudach.
Mhm. Rozumiem, że to też jest pod ZGKM-em, tym się zajmuje ZGKM, wywozi te śmieci.
ZGKiM, tak, tutaj gmina wyraziła taką chęć i wolę współpracy przy opróżnianiu tych pojemników. Pan dyrektor Zabytkowej Kolejki Wąskotorowej wyraził tutaj aprobatę i zgodę na to, żeby ta zagroda stanęła tutaj. Stąd również logotypy tych instytucji jako partnerów, które wspomogły mnie przy tej inicjatywie.
Czyli nie musimy czekać na ten dzień, kiedy to zawsze w szkole czy w przedszkolu, czy że wychodziło się do lasu, sprzątało. Można na co dzień, każdy z nas może zabrać ten worek.
Na co dzień absolutnie. Korzystając tutaj z uroków kolejki, z tej oferty turystycznej, jaką kolejka daje przy okazji spaceru w naszych lasach, można zabrać worek, rękawiczki i przy okazji posprzątać las i pokazać dzieciom, wnukom, że można razem coś zrobić dobrego dla środowiska.
Na pewno też pani przeszła się z takim workiem po lesie. Dużo śmieci pani znalazła?
Zdarza się. Bywają takie miejsca, które faktycznie, gdzie faktycznie leży sporo tych śmieci.
Okej. Czyli ta świadomość, mimo że jest wzmacniana, jest jeszcze bardziej potrzebna. Upowszechnianie informacji, że nie można śmiecić.
Tak jak właśnie wspomniałam też wcześniej, edukacja i jeszcze raz edukacja, to jest ważne i o tym nie zapominajmy.
Dziękuję. Pani Ewelina Maruszak, dzisiaj mieszkanka Rud. Przekonuje pani, że z niczego można zrobić coś. Tutaj akurat w formie zabawy na stolikach widzimy różne przyrządy, którymi tutaj mogą dzieci między innymi się pobawić. Co dokładnie tutaj jest?
Dzień dobry, tak jak najbardziej. Przygotowaliśmy tutaj z koleżanką atrakcje dla dzieci z produktów teoretycznie przeznaczonych do wyrzucenia. A więc mamy tutaj przede wszystkim, króluje u nas papier w różnej formie, od kubeczków po kartony. I do tego różne atrakcje, które umożliwiają dzieci taki rozwój, że tak powiem, zarówno pod względem takim plastycznym, jak i zręcznościowym.
No widzę tutaj jakieś szpatułki, widzę karton, który najpewniej trafiłby na śmietnik, widzę też kubki po napojach, które wykorzystujemy właśnie po to, żeby się napić, ale tutaj do czegoś innego służą.
Tak, z kubeczków akurat w tej sytuacji przygotowaliśmy tutaj dla dzieci atrakcję w postaci łowienia rybek, czyli właściwie ze zwykłego kawałka patyka zrobiliśmy wędkę i dzieci mogą sobie usprawnić, że tak powiem, zabawę układania kubeczków jeden na drugim w postaci łowienia rybek.
Aha. Mhm.
Także dowolność kubeczków w wykorzystaniu do zabawy jest naprawdę ogromna i zależy tylko od naszej fantazji.
Która gra najbardziej panią cieszy?
Oj, myślę, że właśnie to łowienie tutaj się cieszy bardzo, bardzo dużą popularnością i też jeżyk, którego, powiem szczerze, przygotowywałam dzisiaj, także zapraszam do zabawy.